Plejada gwiazd na czerwonym dywanie i moda na najwyższym poziomie. To to, co portal kim kim kropka p l kocha najbardziej. Przygotowaliśmy dla Państwa specjalną relację z pokazu Łukasza Jemioła.
Męskie spojrzenie na damską kolekcję w wykonaniu faceta? Jak najbardziej to się zdarzy już za chwilę na portalu kim kim kropka p l.
Zaczynamy?
Zaczynamy.
Jestem przede wszystkim pod ogromnym wrażeniem dzisiejszego wydarzenia. Dawno nie widziałam tak ogromnej przede wszystkim imprezy, ale tak świetnie zorganizowanej. E, wprowadził nas w taki magiczny świat.
Najbardziej podobały mi się powłóczyste suknie z pięknych, zwiewnych materiałów, czarne.
Jak najbardziej kolekcję również doceniam. Połączenie form, e, to jak się bawi trochę modą e, i to wszystko było spójne. E, były takie rzeczy, które bym zabrała ze sobą do szafy.
Bardzo podobały mi się te rozcięcia połączone e, sznurkiem.
Okay. I be-, coś...
Bardzo seksowne i ja lubię właśnie takie dodatki, że masz na przykład prostą sukienkę, a gdzieś tam jest tutaj rozcięcie na przykład i widać kawałek uda.
Ta kolekcja była takim zbiorem e, pewnych zabiegów, które lubię robić, ale też chciałem, żeby było trochę odpowiednich faktur koło e, gładkich tkanin, co plisy robią fantastycznie. E, były oczywiście kożuchy i futra, które uwielbiam w jesienno-zimowym sezonie. Było dużo zwiewnych sukni, było dużo takich e, rzeczy bardzo cool, zestawionych z, ze swetrami, małe spódnice, takie bardzo zadziorne zestawy. Taka niedosłowna, myślę, moda.
To musiała być bardzo piękna, wzruszająca, sentymentalna podróż dzisiaj.
Była y, y, sentymentalna o tyle, że faktycznie pracujemy już te dziesięć lat razem. No ja pamiętam początki Łukasza i faktycznie pojawił się projektant, który no, y, szalenie konsekwentnie przez te ostatnie dziesięć lat zbudował i swoją markę, i historię swoich pokazów. Y, I faktycznie no, dzisiaj dla mnie duże wzruszenie, bo pamiętam te, y, te pokazy wstecz y, sprzed lat i faktycznie tę drogę i no, bardzo gratuluję Łukaszowi.
Sprzed lat, sprzed dziesięciu lat. Spotykamy się na pokazie niezwykłym, bo pokazie zorganizowanym z okazji dziesięciolecia e, marki Łukasz Jemioł. E, zdarzało ci się bywać na tych pokazach wcześniej, prawda?
Tak, z Łukaszem współpracujemy e, i powiem szczerze, za dwa, trzy tygodnie zaczynamy bardzo duży, fajny, modowy projekt w Afryce.
W Afryce.
Lecimy.
Okej. I będzie to projekt, który będzie polegał na...
Tak, Łukasz modowy, modowy.
E, Wymyśliłam pół roku temu projekt em, dla mojej fundacji, gdzie angażuję czterech em, topowych naszych e, polskich projektantów, którzy projektują dla mnie suknie inspirowane Afryką. Jadą z nami cztery wspaniałe kobiety. E, Poza moją skromną osobą Kasia Bujakiewicz, Weronika Książkiewicz i Justyna Steczkowska. Ambasadorką budowy szkoły w Afryce jest Małgosia Rozenek. Lecimy do Afryki, robimy tam piękne zdjęcia, które idą do kalendarza, robimy sesję również do gali. Później licytujemy te wspaniałe suknie haute couture e, na rzecz e, mojej fundacji, czyli budowy szkoły dla dzieci ulicy w Ganie. Więc moda łączy się z aspektem charity, z piękną podróżą e, na Czarny Ląd, no i z pomaganiem. Więc myślę, że to wszystko
Jezu, piękny miks. KimKim jest pierwsze, które o tym wie.
e, jesteście, tak, pierwsi.